Siemaneczko, z Kimo, no i to kolejny odcinek z Minecrafta. No i co, już mamy zrobiony mob grinder, więc nie pozostaje chyba nic innego, jak tylko raczej pójść do kopalni. Ewentualnie zrobić przejście na dół, którego mi się nie chce na razie robić, więc raczej pójdziemy do kopalni, bo lepiej zrobić tory, dokończyć i żeby mieć już wszystko w ten sposób skończone, niżeli byśmy mieli robić jakieś zejście w dół. Tutaj jeszcze tylko piórka schowam. Jesteśmy gotowi wyruszyć gdzieś do kopalni. Tym więcej gramy na tych różnych teksturpakach, tym bardziej widzę jakby, że te niektóre teksturpaki są podobne strasznie. Wydaje mi się, jakbyśmy już grali na tym teksturpaku albo na mega podobnym. Jakby naprawdę mega podobne są te teksturpaki i tak może być. Większa dziura się zrobiła. No to jeszcze są wybuchy wcześniejszych creeperów, ale z tym nic nie zrobię. Kri- creepery po prostu, creepery. A zombie ma wywalone. Fajnie, fajnie. Ja bym gdzieś oddalił się trochę od naszej bazy właśnie, żeby znaleźć jakiegoś fajnego cave'a może. Nie wiem, na ile to będzie możliwe, ale zobaczymy. No tu jest węgiel, więc sobie wezmę. Tam jest trochę jakby ciemniej. Nie wiem, o co chodzi. No właśnie, ciekawe czy stąd... No oczywiście już stąd nie widać naszej bazy, bo jest za daleko zdecydowanie. Uuu, tam jest fajna góra. W sumie może jakby zrobić jakieś podziemne metro. Nie, no ale to nie ma sensu, to by było o wiele za długo. No, o wiele za długie to by było. Fajne to się całkiem wydaje. <clears throat> Ale generalnie w tamtych czasach, jak był ten Minecraft stary, to jest... Okej, nieważne. Jak był ten stary Minecraft, to często bardzo się generowały takie, wiecie, <clears throat> fajne struktury i ładne góry i tak dalej. Potem to pozmieniali i tak dalej i się to popsuło wszystko. Nie ma tu kleju. Tam jest klej. Dobra. Ale jakby nie było fajnie tutaj. Tylko mało drzew. U, to może być jaskinia. <clears throat> Tu jest jedna i tu. Tu też jest. Dobra. Nie, to, to jest taka tylko przejściowa jakby. A nie, tu jest też głębiej. Dobra, i tu kolejna? Okej. Aha, dobra, to, to jest jednak przejściowa. To jest żelazo pewnie. Mhm. Dobra, wchodzimy. Czy to już jest koniec? To idziemy do tej wyżej i potem jeszcze cofniemy się do tej pierwszej na samym dół. No. Schronienie na pierwszą noc bym powiedział. I gdzieś tu była jeszcze jedna tu. No to już jest prawie całkowicie na dół, więc może tu być coś ciekawego. Nic nie widać prawie już. Dobrze, że wziąłem trochę tych pochodni. Zaraz jeszcze zrobimy. Strasznie ciemny jest ten teksturpak. Tu kolejna jest w dół. Dobra, trochę pochodni trzeba uzupełnić. I teraz idziemy dalej. Tutaj jest w dół kolejne. I też było w dół. Mm, górę. O, dobra, tu jest węgiel, to sobie wykopiemy go, przyda się na pewno. Czyli tu już powiedzmy, że mogą być diaksy. No i są diaksy, no. I lapis. Jezus! Jezus. Kolejne diaksy, co jest? Strasznie dużo lazurytu, jest złoto, jest złoto, jest git. Chciałem głównie złoto tutaj zdobyć. Fajna lawa, to już jest koniec, okej. To jest złoto, to też jest chyba złoto. Tak. Jak najbardziej git, że tyle złota. Tu też jest. Tylko węgla już nie bierzemy, bo... No. Redstone'a nie bierzemy, teraz się trzeba wycofać. A tutaj, tutaj też mogłoby coś być.
Dobra, ale złoto kolejne. Kurde, dawno nie byliśmy w takiej obfitej jaskini, w kompleksie jaskiń takim obfitym. Że aż tyle w ogóle surowców i takich przydatnych, a nie na przykład tylko redstone. Węgla mega dużo, żelaza też, które no i tak już tam się nie przydaje, ale, ale zawsze. Diamenty tam są kolejne. Jezu. Szał diamentów. Lapis. Jest prawie stak lazurytu. Jezu. Prawda. Stra- Uuu, strasznie się cieszę. O Boże. Te jaskinie są chyba nieskończone. Lazuryt kolejny. Już ponad stak. Nie mam co wywalać. Dobra, to już nic. Ale tu jeszcze jest. O, złoto. Jeszcze tutaj w dół. Jeszcze tutaj w dół. Co się dzieje? Ja potem nie wyjdę z tych jaskiń. Już nie pamiętam jak, gdzie jest wyjście. Już jest kolejny dzień chyba. Nie, noc jest, dobra. Chociaż tyle. Ja walę. Diamenty kolejne, co się dzieje? Nie ma tu nic dookoła? Znowu jeden. Siedem diaksów. Na jednym takim krótkim wypadzie, że tak powiem. Masakra. Nie, bo teraz sobie zdałem sprawę, że ja nie pamiętam koordynatów bazy. Czy na jakimś odcinku pokazywałem koordynaty? Na to liczę. Czekaj, ja tu byłem? No, teraz byłem. <laughs> Gubię się. Gubię się. Liczę na to, że pokazywałem na jakimś odcinku koordynaty bazy, bo potem będę miał problem. I to bardzo poważny. Te jaskinie się serio kiedyś kończą? Czy, czy to jest jakiś, nie wiem, nieskończony cave? <laughs> Co, co tu się dzieje? Halo, co tu się dzieje? dziesięć diamentów już. Jakbym ja się tutaj zrespił i bym wszedł do tej jaskini na początku samym, byłbym taki bogaty od samego początku, nie musiałbym się męczyć z szukaniem tych diamentów i tak dalej. Potężne są te jaskinie. Złoto kolejne. Z całą kolejkę zaraz będziemy mieli. Ja się tak męczyłem z tym lapisem, żeby go też mieć. A tutaj jest go tyle, co chwila. Znów pochodnie się skończyły. I to kolejny lapis, nie wierzę. trzydzieści trzy złota. Dużo, prawda? I to jeszcze oczywiście, że nie koniec. Przecież te jaskinie się ciągną właściwie w nieskończoność. O Boże. O! Z góry. No nie, no nie chce mi się w to wierzyć. Dobra, tu już jest końcówka. Jeszcze jest tu w dół, jeszcze jest tutaj. Koniec jest, dobra. I tu też, uff, już myślałem, że się dalej to będzie gdzieś ciągnęło. Ale jeszcze jest tutaj za wodą. Dobra, to już jest koniec chyba. O, złoto. Nie. Nie. O, lapis. Wracamy. Jest już dzień. To już, już się tak w miarę dawno rozpoczął, więc dwa dni spędziliśmy w jaskiniach. Tak, zgubiłem się. Hmm. W miarę pamiętam. Eee, te korytarze są tak obok siebie, że nie wiem, w który powinienem wejść najpierw. Lepsze jest to, że to jest też tylko połowa, bo my szliśmy tylko tym jednym zejściem w dół. Jeszcze było drugie. I tu już za nic nie pamiętam. W tym miejscu już za nic nie pamiętam, gdzie powinienem iść. Chyba gdzieś tu... Co? Au.
Aha, bo to jeszcze tu się ciągnie, co? Dobra, uf, na szczęście to dosłownie, to tam jest dosłownie woda za ścianą i dalej jaskinia się ciągnie. Tu pamiętam i tutaj powinna być lawa dokładnie i tutaj... Hmm. Ty co, jest ich spawner jakiś czy co? Złoto. Bardzo mi się nie chce wierzyć w to, że tutaj te jaskinie się nie kończą. Po prostu. O Boże. A, złoto. O, minąłem. Ja poszedłem w jedną z tych. Ech, jest ten, zaraz noc będzie. Kolejnego dnia. Jakim cudem te jaskinie są tak blisko siebie i one są połączone? I mamy ponad stack właśnie, ponad stack złota. Ponad stack złota mamy. Z jednego wypadu. Znów mi się pochodnie skończyły. Więc nie ma. Tu byliśmy. Gdzieś tu jest woda jeszcze, słyszę. A ja nie mam pochodni. Dobra, wracamy. Tutaj jeszcze chyba całe żelazo zbierałem. Chyba to już jest koniec. Tu woda pewnie była. No ja się znowu zgubiłem. <laughs> O, złoto. <laughs> Bo serio, złoto się przyda. Będziemy mieli już kolejkę całą gotową. Jestem taki bogaty. Tu znowu złoto. Skoro nie stąd, gdzieś tu przyszedłem, nie? Stąd przyszedłem. Coś kojarzę, że mówiłem, że o, pierwszy redstone. Tak, stąd przyszedłem. Dokładnie. To była pierwsza ta dziura. Znaczy to była ta druga dziura. Oj, nie mam zupek już. To była druga i tutaj powinna być jeszcze ta pierwsza, pierwsza, do której chyba jednak nie zamierzam schodzić. Albo jest noc. Do domku nie wrócę w nocy. A łóżka nie mam. Mi się zaraz zbroja jeszcze jak sowa skończy. Mega dobrze. Ciekawe, że Creeper tu na mnie czekał. I tutaj jest jeszcze ta... No dobra, to nic nie ma. No jest noc. Więc wyzajmij się innego jak przeczekać tę noc, także komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć! Nie.